Mój najlepszy przyjaciel, Kuba, ma autyzm i widzi świat inaczej niż większość ludzi. Jest super inteligentny w kwestii komputerów, ale ma problemy z niektórymi codziennymi sprawami. Zeszłego lata byliśmy w strefie gastronomicznej w centrum handlowym, kiedy Kuba nagle zaczął wyglądać na przerażonego. Szepnął: musimy natychmiast stąd wyjść. Rozejrzałem się, ale nie widziałem nic złego. Zanim zdążyłem zapytać dlaczego, Kuba schował się pod naszym stołem i doczołgał się do wyjścia. Ludzie zaczęli się gapić, ale Kuba nie zwracał na to uwagi. Miał konkretny cel. Ruszyłem za nim, nie rozumiejąc niczego. Czy to jest nowy, co się dzieje? Zapytałem, kiedy wyszliśmy na zewnątrz. Kuba wskazał na sufit. Widziałeś te balony? Czerwone balony? Wzruszyłem ramionami, mówiąc, że to przecież tylko zwykłe dekoracje na jakąś wyprzedaż. Ale Kuba był śmiertelnie poważny. Kuba powiedział poważnie: zauważyłem pewną zależność. Czerwone balony zawsze oznaczają, że za 24 godziny będzie burza. Zaśmiałem się, ale Kuba wyciągnął telefon i pokazał mi swoją aplikację pogodową. Aplikacja nie przewidywała deszczu nigdzie w okolicy. Jednak następnego dnia nadeszła potężna, niespodziewana burza, która spowodowała, że w całym mieście zabrakło prądu. Potem zacząłem zauważać, że Kuba unika miejsc z czerwonymi balonami. Przyjęcia urodzinowe w McDonald's? Nie. Walentynkowe wystawy sklepowe? Zdecydowanie nie. 2 miesiące później byliśmy na weselu mojej kuzynki. W pewnym momencie Kuba dostrzegł czerwone balony na suficie. Bez słowa podszedł prosto do panny młodej, szepnął jej coś i podał kluczyki do swojego samochodu. Ona wyglądała na zdezorientowaną, ale podziękowała mu. 3 godziny później namiot weselny zawalił się z powodu dziwnej burzy. Moja kuzynka później opowiedziała mi, że Kuba szepnął jej: zabierz mój samochód do domu dziś wieczorem. Zaufaj mi, będziesz go potrzebować. Teraz wszyscy w mojej rodzinie dzwonią do Kuby, zanim zaplanują coś na zewnątrz. Moja ciocia nawet nie kupuje już ketchupu, żeby być bezpiecznym na wszelki wypadek.